No. Podejście number 42. Nie no, dobra, może to jest moja 10. próba nagrania tej kurwa gówno gry. Okej, jo, okej. To jest dosłownie chyba z 10. próba nagrania tej gry. Plus już ją przeszedłem raz, a się okazało, że nagranie było, że tak to ujmę pięknie, niestabilne. Nagranie było niestabilne i przez co dopiero teraz odkryłem, że jak odpaliłem grę w oknie, co nie, to nagle się, nie wiem, gra chyba lepiej zaczęła chodzić, nie ma enkodowania przeciążonego ani nic. Nie wiem, nagle wszystko jest git. Na szczęście wy macie w pełnym ekranie, ja gram tylko w okienku. I gra chodzi lepiej, ale i tak dalej przypłaciłem to jakością wyglądem tej gry, bo na epickich ustawieniach wygląda ładnie. Tak jak gram na medium, żeby jakkolwiek móc przejść tą grę na w miarę płynnym klatkarzu. Mógłbym grać na podglądzie w sumie, ale na podglądzie mam mniej FPS-ów, tak mi się <laughs> wydaje. Okej. Da się wejść pod łóżko, tu jest już łom. Niestety, no... O, panie, bo ty na mnie spojrzałeś. Ty, on przez okno idzie. On przez okno wyjdzie. Patrz, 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 patrz. Przez okno. <laughs> Tradycji musiało stać się zadość. Utknąłem w oknie. Da się też młotkiem, ale po co iść na łatwiznę? Dobra, Neighbor tutaj sobie idzie. To my pójdziemy sobie tędy. Da się windą pojechać? Da się, of course. Gdzie teraz było? A, dobra, bo tam z tamtej strony się nie da, bo... O Jezus, manekin. Teraz gdzie był wytrych? Chyba tu gdzieś zaraz był wytrych. Tak, mamy wytrych.
A no tędy nie zjadę. Oj, by go tu nie było, by go tu nie było, by go tu nie było, please. On to był, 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 był. Dobra, ja sobie idę. Josawida, Josawida. Nie wiem po co tu, ale dobra. Mamy to! I tu mi grę skraszowało. Teraz już nie skraszuję? <laughs> Skraszuję. Super, dobra, tak więc to była alfa pierwsza. Ja już mam dość tej gry na dziś. To jest mój 10. raz, więc dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym Hello Neighbor.